Witam Cię serdecznie na pierwszym polskim kanale poświęconym w całości firmie Atomy i polskiej społeczności, którą budujemy wokół tej firmy. Przypominam, że jesteśmy obecni na YouTube, TikToku i Facebooku. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do aktywności, zapraszam do zostawienia komentarza oraz zachęcam do używania produktów Atomy. W dzisiejszym filmie zobaczymy sobie Ruby, która jest szefową oddziału londyńskiego biura Atomy i ona przedstawi nam różnicę pomiędzy popularnymi firmami network marketingu a Atomy. Dowiecie się z tego, że Atomy uprawia, jeśli tak można powiedzieć, network marketing w postaci czystej. Na koniec tego filmu będzie też moje krótkie podsumowanie i tam wypunktuję wszystkie różnice i korzyści, dlaczego warto zajmować się Atomy, dlaczego warto promować tą firmę. Jakby jeszcze zanim przejdziemy do filmu, chcę Wam pokazać tą planszę, która jest za mną. Jest to jeden z elementów strategii Atomy, które produkuje masowo produkty prestiżowej jakości. Dlatego powstał taki neologizm Masstige, czyli skrzyżowanie, połączenie tych dwóch słów. Mass Production in Prestige. Zapraszam do oglądania i zostańcie do końca.
Hello Atomy members, or maybe you are thinking about becoming a member. Atomy is a network marketing company, which is also often referred to as a multi-level marketing company or an MLM. An MLM does not necessarily mean it's a network marketing company, and vice versa. I know some of these types of companies have been linked to some bad press. I've seen it myself, and before working for Atomy, I was also hesitant. But Atomy is a company that seeks to change the face of network marketing and bring in a new era of ethical retail through leveraging your network. Today, I'm going to explain why we are different. But first, what is a network marketing company, or MLM? Traditionally, a network marketing company is a business in which representatives generate sales and earn commissions through the recommendation of products to their network. An MLM company is one which incorporates a tiered payment structure based on the size of the network. So the difference here is whether there is a tiered payment structure or not. Now, I know this might trigger the negative image of pyramid or Ponzi schemes to mind. However, these terminologies are frequently misused. Pyramid and Ponzi schemes refer to institutions which ask for money or investment with no concrete product in return. In addition, Ponzi schemes claim to pay out commissions for recruitment of members. This simply does not happen in Atomy. Atomy embraces and recognizes network marketing as one of the purest and most effective forms of marketing.
Our business model, commission structure, ethos, and fundamental principles result in a fair, sustainable, and ethical way of operating. We focus on making our absolute quality, absolute price products as lucrative as possible, so much so that they almost sell themselves. Distributors do not earn commission from bringing people into Atomy. They gain cash back for any sales of products made as a result of their referral. Essentially, this means we are a company which allows individuals to run their own business as marketeers of our products. In everyday life, we are all network marketers, whether we realize it or not. Have you ever recommended a restaurant to your friends or shared a link to a product through your WhatsApp group? You did network marketing. So, what are the key features that make us different? 1. Firstly, our membership is free, and with Atomy there is no buy-in, unlike many other network marketing schemes. Becoming an Atomy distribution member or a business member is also completely free. It always has been and it always will be. We are like an exclusive members club. In order to have access to our products, you need to become a member. But it's totally free to join. 2. Atomy products are regular and great quality items such as shampoo, skincare, and health supplements, which you need to use in your daily lives. They are produced by one of the top beauty manufacturers in the world, who also manufactures for some of the most premium brands in the industry. Our mission is encouraging consumers to switch from other brands to Atomy. We do not sell fad products. We invest heavily in customer and member research to ensure that we only develop products that enhance members' lives. And Atomy's products are more than just useful. They are award-winning, top quality products in their own right. Atomy is committed to creating masstige products, that's prestige luxury goods for the mass market, with an underlying ethos of absolute quality, absolute price. This means Atomy's products are unbeatable in quality for the price consumers pay. 3. We operate a binary plan. Network marketing companies who get it wrong give out the largest rewards to the smallest groups. Atomy turned this idea on its head and shares the largest pot of commission with the largest group, cumulatively rewarding each person at each level. This means our model works for our members wherever they are in their distribution journey. It doesn't matter when you join, every person could get to the same level with hard work. 4. We actively discourage betting. This is a network marketing term you may or may not be aware of. Betting is a mechanic which some distributors will use illicitly to try and maximize their rewards. Atomy's clever technical systems look out for this, and when it's spotted, accounts are terminated. 5. Atomy's members are at the heart of everything we do. We provide everything a distributor could need. This includes the content and marketing collateral created and produced by our dedicated team. As well as the marketing material, we provide step-by-step plans of how to set up your Atomy business.
We want our members to feel that they always have the tools they need to run their own business. We run regular free training seminars and success academies to support distributors' journeys to success. You can find out lots of information on our very own channel, ch.atomy.com/UK. 6. We approach business holistically. We are open and honest. Becoming an Atomy distributor full-time, replacing a traditional job, is hard work. It can be incredibly rewarding and lucrative, although like any job, it takes dedication, energy and drive to make it a success. It's not a get-rich-quick money scheme. We believe that money, although important, is not the ultimate key to a happy life, which is why we support all our members with holistic training, developing their vision, goals and life planning. 7. There is no need for members to invest or hold any stock. We really are just an online shopping mall where we want our members to refer others to. And the more you do this, the more opportunity you have to earn some cash back. I hope you have found this information useful. If you're interested in learning more about Atomy, please follow our LinkedIn page or follow us on Instagram, Facebook, and YouTube for more updates on Atomy UK and Europe. Thank you for watching and bye for now.
Dziękujemy Ruby za piękną prezentację i wypunktowanie różnic pomiędzy Atomy a typową firmą marketingu sieciowego. I tak jak powiedziałem wcześniej, Atomy wdraża strategię Masstige, czyli masowa produkcja i prestiżowe produkty. W efekcie tej strategii otrzymujemy światową jakość, Absolute Quality, bo to się do tego odnosi, i Absolute Price, czyli bardzo, ale to bardzo przyjazne konsumentom ceny. Ktoś mnie zapytał, pewnie ta firma niedługo podniesie ceny. Otóż <laughs> nie zapowiada się na to, gdyż taka jest strategia od początku. Ta strategia bardzo dobrze się sprawdza. Niedawno Atomy otworzyło kolejne rynki. Najnowszy jest Kolumbia i Mongolia. I cały czas tam wdraża tą samą dokładnie strategię, która pozwoliła mu zdobyć całkiem spory kawał tortu światowego. Przypominam, że w Atomy jest obecnie 16 milionów uczestników. Kochani, teraz pokażę Wam bardzo ważny slajd, gdzie zobaczycie, co w detalach odróżnia Atomy od innych. Zresztą ten slajd już przed chwilą był, ale jeszcze go sobie odświeżmy. Był na filmie. Atomy nie kosztuje nic, żeby przystąpić. Nie ma tutaj żadnej opłaty członkowskiej, chociaż działa jak taki ekskluzywny klub zakupowy.
Nie ma żadnego, nie trzeba, nie ma obowiązku zakupowego, gdzie trzeba, często w firmach jest tak zwany welcome pack albo starter pack, albo jakkolwiek to się jeszcze nazywa, gdzie trzeba na początku kupić jakiś tam zestaw produktów na początek, żeby się z nimi zapoznać. Tutaj tego nie ma. No monthly or annual fee. Nie ma żadnej miesięcznej czy rocznej opłaty za uczestnictwo w Atomy. To nic nie kosztuje. Nie ma opłaty za serwer, za przystąpienie, za cokolwiek innego. No maintenance fee. Nie ma opłaty za utrzymanie ruchu, za utrzymanie serwerów. Nie ma opłaty za biuro Atomy. Nie ma opłaty za cokolwiek jeszcze innego tutaj można sobie wymyślić. To wszystko otrzymujemy za darmo. No monthly purchases required. Nie ma obowiązku miesięcznych zakupów. Nie ma obowiązków kwartalnych zakupów. Tutaj jedna uwaga. Istnieje jeden obowiązek, który trzeba wypełnić, żeby utrzymać ważność konta, żeby utrzymać aktywność konta. Jest to obowiązek, żeby raz w roku kupić jeden najtańszy produkt. Wtedy konto utrzymuje swoją ważność. A poza tym nie trzeba tutaj zakładać jakichś debetów, zakładać jakiś, płacić co miesiąc i otrzymywać kolejne paczki z produktami, których no może akurat niekoniecznie w tej chwili potrzebujemy. Tak jak się to dzieje w wielu innych firmach. I w związku z tym w podsumowaniu no capital required. Nie potrzebujemy żadnego kapitału, żeby zacząć działać w Atomy, żeby kupować tutaj, czy żeby rozwijać. Nie trzeba żadnych inwestycji na to, żeby zacząć z Atomy i żeby korzystać z tych produktów, mieć dostęp do tych produktów albo promować tą markę. Jest to absolutnie wszystko zrelaksowane i zastanówcie się, czy widzieliście tego typu podejście do uczestnika systemu w jakiejkolwiek innej firmie marketingu sieciowego. Na następnym slajdzie pokażę Wam, co jeszcze wyróżnia Atomy. One Global Market. Co to oznacza? Że możemy zapisywać w każdym kraju, gdzie Atomy ma swoje biuro. Nawet w krajach, w których nie ma swojego biura. Szwajcaria jest takim rynkiem w Europie, gdzie Atomy jeszcze oficjalnie nie działa, ale można już tam zapisywać osoby, jeżeli ktoś kogoś zna, na przykład w Szwajcarii, ale jest jeszcze bodajże jest kilka takich mniejszych, pomniejszych krajów europejskich. Atomy wdraża marketing binarny, to znaczy, że jedna osoba, każda osoba może bezpośrednio zarejestrować tylko dwie osoby. Tych osób ty czy ja mogę zarejestrować nieskończoną ilość, przy czym będę je wpisywał pod kolejne osoby, które są w systemie, jeszcze niżej i jeszcze niżej.
Unlimited level, nieskończony poziom zarobków. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że gdy nam się tutaj nabuduje 10 poziomów, 20, 1000 albo 5000 lub 10 tysięcy, to ktokolwiek zrobi zakupy w Twojej strukturze, punkty z jego zakupów idą do Ciebie. Zarabiamy tutaj nie na różnicy cen, bo każdy w Atomy płaci dokładnie tą samą cenę. W różnych krajach te ceny troszeczkę się mogą różnić, bo są różne systemy podatkowe, różne systemy ceł, ale te ceny są bardzo, bardzo zbliżone i zawsze są bardzo atrakcyjne, niezależnie od kraju. Natomiast każdy w systemie nie zarabiamy na różnicy cen. Tutaj zarabiamy na punktach, które są przypisane, wartość punktów jest przypisana do produktów. I Global Sales. Co to oznacza? Że wszędzie, gdzie Atomy ma swoje oficjalne biuro, można zamówić swoje produkty i ty, ja, każdy z nas może zapisać osobę ze Szwecji, z Bułgarii, z Włoch, z Francji, z Niemiec, gdziekolwiek ona się znajduje, czy w Stanach, czy gdziekolwiek jeszcze indziej, gdzie Atomy ma swoje biuro. Kochani, przedstawiwszy Wam te dwa slajdy, myślę, że mało kto będzie miał jeszcze wymówkę, żeby do Atomy nie przystąpić, bo jak widzicie, jest to naprawdę bardzo zrelaksowany, bardzo spokojny i przyjazny dla uczestnika system, gdzie nie trzeba niczego inwestować. Zarobki są, o zarobkach będzie jeszcze inny film, ale zarobki są bardzo, bardzo fajne, mając już strukturę jakąkolwiek. I zachęcam, żebyście zostali na tym kanale, obserwowali, a przy okazji zapowiadam, że w niedługim czasie odbędzie się webinar na żywo, gdzie będę opowiadał o możliwościach biznesowych z Atomy. I jak zwykle zapraszam do lajkowania, subskrypcji, zostania na kanale i używania produktów Atomy. Dziękuję za uwagę na dzisiaj.